Co ty masz, kolego, z miksem związanego, ej? Chyba tylko tyle, że nie masz go włączonego, wiesz? Wolałbyś umrzeć, niż się na mnie wybić, ta? To czemu dalej żyjesz, to jest sprawa dziwna. Wow, typie, wziąłem kolegę, który nie ma pojęcia o bifie, tylko dlatego, że wy nie wiecie nic o Zaku, ale nagrywacie diss. Widzę w tobie nie tylko dziwkę, widzę też fałszywca jebanego, ej. Jedyna małpa, z którą do czynienia masz, to niby jestem ja. Czemu nie jesteśmy niby w zoo, co? M H X to jest odpowiedź na twoim poziomie, ponieważ nie mam miksu. Nie no, co ja pierdolę, to jest większy poziom niż twój. Wow, miałem drugą szansę, więc teraz ją wykorzystam tu. Złamię ciebie w pół. Umiesz mnie rozwalić na jednej nucie, tato, czemu nie zrobiłeś tego teraz? Wow, bang, nie macie.